Sytuacja jest bardzo, bardzo ciężka.
Te słowa
Sytuacja rzeczywiście jest bardzo poważna.
padają z każdej strony sceny politycznej.
Sytuacja jest naprawdę poważna.
Ale pogodowy kryzys na południu Polski mimo takich zapewnień
Bezpieczeństwo przeciwpowodziowe nie może mieć granicy kadencji.
Nie chcę tutaj wchodzić w polityczną awanturę.
nie uciszył partyjnych sporów. Wręcz przeciwnie.
Za rządów PiS zbudowano o tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć kilometrów wałów przeciwpowodziowych mniej niż w czasach rządu P O P S L.
Takie informacje opublikowała w internecie Koalicja Obywatelska.
Tylko w roku dwa tysiące czternastym wybudowaliśmy więcej wałów przeciwpowodziowych niż przez cały okres rządów PiSu. To są twarde dane.
Nie jest prawdą, że przez ostatnie lata nic się nie działo. Działo się bardzo dużo. Tu jest, ja mam całą listę. Stopień wodny Malczyce, zbiornik przeciwpowodziowy Racibórz Dolny.
Ten apel
Powinniśmy troszkę się wzbić ponad podziały.
nie padł na podatny grunt.
Apeluję do mojego środowiska, aby nie wdawać się w dyskusję z partią awanturników. Ludzie pamiętają, kto w chwilach kryzysu był z mieszkańcami, a kto rozdawał pączki.
Kiedy były lokalne powodzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy przedstawiciele opozycji jeździli z drożdżówkami, próbowali robić na tym politykę. Nikt w Prawie i Sprawiedliwości tego nie robi. Niech pan nie wzdycha, bo ja naprawdę staram się być...
Nie, no wzdycham, bo stara się pan na siłę politykę.
Ja naprawdę staram się być...
To już kolejny punkt sporny. Szef klubu PiS stwierdził, że w Polsce potrzeba więcej zbiorników retencyjnych, a rządzący obcinają inwestycje dotyczące rozbudowy infrastruktury. W odpowiedzi wiceminister klimatu i środowiska nazwał go kłamcą.
Smerf Maruda piszący coś na Twitterze, kiedy ludziom pot po plecach spływa.
Premier
Nie zostawimy was tymi szkodami.
i ministrowie kolejny dzień spędzą na południu Polski.
To, co trzeba podkreślić, to doskonałą koordynację prac pomiędzy różnymi resortami i różnymi służbami.
Opozycja mówi o zaniechaniach.
O zagrożeniu powodziowym było wiadomo od kilku dni. Tymczasem wojewoda dolnośląski dopiero wczoraj zawnioskował o pomoc wojsk obrony terytorialnej i sprzętu wojskowego. Niekompetencja i ignorancja wojewody musi spotkać się z konsekwencjami.
Są politycy, którzy próbują zbijać na tym kapitał polityczny. Na miejscu pana posła Błaszczaka skoncentrowałbym się na tym, jak wesprzeć tych, którzy dzisiaj pomagają ludziom. Wstydziłbym się coś takiego napisać.
Temat pojawi się także na najbliższym posiedzeniu Sejmu. PiS już zapowiada, że będzie domagał się informacji rządu w sprawie walki ze skutkami powodzi. Marta Kurzyńska, Polsat News.